Witajcie. W tym odcinku będzie siła i pompa. No może bez pompy, ale siła to na pewno. Zapraszam. F równa się M razy A wielkim wzorem jest. Ale w zasadzie dlaczego? Dlaczego na fizyce uczy nas się, że siła to jest masa razy przyspieszenie, a nie na przykład masa razy prędkość, czy czas razy droga, albo masa razy ziemniak, albo cokolwiek? Pozwólcie, że przekonam Was do tego wzoru bez konieczności uczenia się go na pamięć, jedynie pokazując życiowe, proste sytuacje. Wyobraźcie sobie, że jesteśmy widzami zawodów strongman. Będziemy próbowali ocenić, który ze strongmanów jest najsilniejszy. Jedynie używając tak zwanego zdrowego chłopskiego rozumu. Załóżmy, że mamy dwóch strongmanów. To są bicepsy jak coś. Tu głowa. I drugi. Zadanie polega na tym, żeby zatrzymać rozpędzony pojazd. Pierwszy strongman, nazwijmy go Mariusz, musi zatrzymać ciężarówkę. Natomiast drugi, Janusz, musi zatrzymać malucha. Pytanie do publiczności. Które auto wymaga więcej siły od strongmana, by zostać zatrzymane? Nie trudno się domyśleć, że to jest przypadek ten. Czym różnią się te dwa samochody? Zakładamy, że są rozpędzone do tej samej prędkości. Jadą tak samo. Różnica polega na ich masie. Im bardziej masywny obiekt, tym trudniej go zatrzymać. Masa inaczej też jest zwana bezwładnością. Jeżeli coś ma dużą masę, czyli dużą bezwładność, tym trudniej jest to wprawić ruch Ale jak już jest w ruchu, to trudno to coś zatrzymać. Ustaliliśmy już, że siła zależy od masy, ale jest coś jeszcze. Spróbujmy ustalić co. Bierzemy teraz dwa auta, ale o tej samej masie M. Bo wiemy już, jak masa wpływa na siłę. Mamy znowu naszych dwóch zawodników, Janusz i Mariusz. I teraz tak. Samochód pierwszy jest rozpędzony do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Samochód drugi do stu kilometrów na godzinę. W którym przypadku trzeba mieć więcej siły na zdrowy chłopski rozum, żeby zatrzymać auto? No wydaje nam się, że sto. Im szybciej jedzie samochód, tym więcej siły trzeba. Czyli na pewno siła, oprócz że od masy, będzie zależała od różnicy prędkości. No bo jeżeli wyhamowaliśmy auto, to znaczy, że na koniec jego prędkość wynosi zero. Zarówno w pierwszym przypadku, jak i w drugim, bo na tym polega zadanie – wyhamować samochód. Więc tutaj różnica prędkości delta V jeden to jest pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Delta V dwa, wyhamowanie w tym przypadku to jest sto. Więc im większa różnica prędkości, tym więcej ci siły trzeba. Czyli będzie tak, M delta V. Im więcej mamy straconych kilometrów na godzinę na liczniku, tym więcej siły. No i teraz tak, czy to wystarczy? Weźmy teraz przykład taki, że samochody będą jechały z tą samą prędkością. pięćdziesiąt i tu pięćdziesiąt. Delta V będzie wtedy taka sama. Ale co może różnić tych dwóch zawodników? Pierwszy będzie hamował, powiedzmy, że to jest droga hamowania. Tutaj będzie się zapierał i próbował wyhamować to auto, a tu będzie ślad jego butów startych na asfalcie. Więc im dłuższy ten ślad, ten ślad jest, tym dłużej to hamowanie się odbywało. Więc jeżeli potrzebował zawodnik pierwszy, czyli Janusz, czasu, powiedzmy jednej minuty na wyhamowanie tego samochodu, to wówczas ślad, jakie, jakie zostawiły jego podeszwy na asfalcie, jest długi. Jeżeli natomiast Mariusz, hamując samochód rozpędzony do tej samej prędkości, przesunął się tylko o kawałeczek, bo zatrzymał samochód w sekundę, to pytamy się, kto ma więcej siły? Ten, który mocował się z tym samochodem przez minutę, czy ten, który w mgnieniu oka go zahamował? No raczej skłaniamy się ku Mariuszowi. Im krótszy jest czas, w którym następuje hamowanie, tym większa siła. Czyli tutaj trafia delta T. Zmiana prędkości w czasie. Jeżeli ta zmiana prędkości nastąpiła szybko, to mamy dużą siłę. Jeżeli wolno, no to mamy małą siłę. Zmiana prędkości w czasie jest nazywana przyspieszeniem. Dlatego siła to jest masa razy przyspieszenie. Na dzisiaj to już wszystko. Jeżeli spodobało się Wam, to jak zwykle pamiętajcie o łapkach w górę, subskrypcjach oraz komentarzach. Dzięki.